Jak, dostałeś te klucze?
No mam, dostałam piątkę.
Ale co piątkę? Przybili ci piątkę?
Pokój numer 5. To tam do góry trzeba iść.
Gdzie to jest? A.
Do góry i ponoć tutaj na prawo są pokoje ty, ale oni mają fajny fotel.
Ty,
Możemy sobie przyjść tutaj usiąść i przeczytać na przykład gazetę.
ale ten dywan to też ty.
Ale fajnie.
To wygodnie.
Ty.
Jaja.
Ale super, pokażę, też chcę usiąść.
Siadaj.
Ale ekstra. Ale wygodne, no super.
Dobra, chodź, zobaczymy, bo tu może tylko przedpokój taki, a pokój będzie kijowy.
No, zobaczymy właśnie.
Czekaj, tu jest dwójka.
Dwójka. Aż 9 pokoi. To dużo mają.
O. Ty, tu jest jakaś, tu.
Jest piątka, czekaj.
Dobra. Dobra, to.
Ale super.
Ale jaja. Ty, widziałaś to? I tu widok na nasz parking, ty.
Ale ekstra. Będziemy mogli zobaczyć, no.
Samochód możemy pilnować. Ty, ale patrz jaka plazma, stara.
Ja Ty nawet w domu takie nie mamy.
Wypas, nie? A mówiłem ci, że chcę 42 cale.
Chodź zobaczymy, jakie są łóżka. Jakie wygodne.
Będzie dobrze?
Jakie ekstra łóżka.
Mówisz, że będzie dobrze.
Ale super.
Ty, łazienka.
Rewelacja. A prysznic pokażę?
Ty.
No, super.
Czyściutko.
No.
Pachnąco. No nóweczka, no.
Patrz, nawet mydełka mają. Fajnie.
No.
Ekstra. Patrz, i na bagaże mają też. Jak przyniesiesz te bagaże, to tutaj można dać.
Ty, ale
I widzisz, na łóżkach nie trzeba kłaść.
no. Ale w sam raz na nasz weekend poślubny. Na naszą piątą rocznicę.
No.
Ekstra. Ja, zobacz.
Powiem się znowu jak...
I to jest porządne. Tu nie wolno palić.
No, w końcu nie będziesz miał gdzie palić, bo się uruchomi czujka.
No. No. Elegancko.
Ale super.
Chodź, idziemy obadać tą knajpę, która jest na dole.
Ty, naprawdę super, czekaj. Ty i kaloryfery ciepłe.
No.
Rewelacja.
Porządna firma, mówiłem ci.
No, fajnie.
Jak cię gdzieś zapraszam, to zapraszam cię już na luksusy, a nie tam jakieś pseudo.
Ekstra.
No to zobaczmy tą knajpę tam.
Chodź jeszcze właśnie. A słyszałeś, że mamy 20% rabatu na wszystkie posiłki?
Tam jak gadasz.
No.
Tutaj? W tej knajpie?
No, nie tylko tutaj, we wszystkich restauracjach, które mają na terenie Szczyrku.
Ale jaja. A ile tych knajp jest?
No.
No wiesz co, nie wiem, bo tam mówili na dole, chyba stary młyn, tutaj pod tężnią, potem ta restauracja Maciejówka, tam gdzie są te fajne wesela takie, co No dokładnie, tam.
No. No. A, to co Zośka tam była. Aha.
To tam mamy. Potem naprzeciwko chyba jest jeszcze jedna restauracja, taka w zupełnie innym stylu. I podobno też bardzo fajna restauracja Zapiecek. Tam mają dobre placki ziemniaczane ponoć.
Ty, ale ta knajpa też nie w kij dmuchał.
Ale ekstra. Ty, patrzcie, patrzcie, co tam jest. Ja cię, tu chyba jest tężnia, nie?
Ty czekaj, ale czekaj, to są...
Ale chodź, popatrzcie, tam jest tężnia.
Ty, no zobacz te zdjęcia.
Ale fajne.
Ekstra.
Ale super.
Klimacik zajebisty.
No, ale popatrz, jaka zarąbista tężnia. Ty, i woda się z niej leje.
Ale to na pewno sztuczne. To na pewno sztuczne jest. No co ty?
A no co ty? Popatrz się.
No gdzie prawdziwa tężnia?
A, no spróbuj sobie.
Przepraszam pana. To jest prawdziwa czy sztuczna? Bo żona twierdzi, że prawdziwa, a ja uważam, że sztuczna.
Prawdziwa.
No ale ja...
Co to jest?
Najprawdziwsza w świecie. Płaci pan bilet i wtedy tutaj można wejść do środka i zanurzyć się w tej solance.
Ale to pan sobie z nas żartuje.
Nie.
Poważnie pytamy.
To jest prawdziwa.
Prawdziwa solanka?
Tak, tak.
I taki mikroklimat tutaj jest.
Oczywiście tak, bo tutaj mamy sól, mamy tutaj zbiornik z tą roztworem solnym, do góry też.
Ale skosztuj sobie, że...
I sobie, proszę sobie polizać
No to jest słone.
Jezus, dobrze wiesz, że nie lubię słonego.
gałązkę.
Zawsze jak zupę przesolisz, to nigdy nie jem.
Ale to nie jest zupa.
Ty, ale to tak jak w Ciechocinku, nie?
No. Ale ekstra.
O, widzisz, tu już mamy stoliczek gotowy dla nas.
Ciocinku jest tak jak u nas.
No, ekstra.
Czy możemy tam do góry sobie wejść?
Tak, proszę bardzo.
Ale jaja, takie fajne skrzynie, nie?
Ty patrz, jak no. Ale ekstra. Popatrz, jakie tam są sita chyba, nie?
Sama żeś jest sito, wiesz?
Ekstra. Ty.
Ale twoja siostra nam będzie zazdrościć, mówię ci.
No. A popatrz, jakie fajne skóry mają. Kupimy taką skórę do domu, co?
Ty, a dlaczego tutaj nie wynajęliśmy pokoju? Bylibyśmy na miejscu, w knajpie, jest łóżko.
<laughs> Fajnie. Taki klimacik tu mają, nie?
A ja nie wierzę, że to prawdziwa tężnia.
Stary drewno. No jak nie? Ale widzisz, jak się tam woda leje. <clears throat>
Czekaj, bo ją tutaj też widać.
No. A popatrzcie, tu jest takie koryto, widzisz?
No widzę, widzę. A do czego to koryto?
Widzisz, że tam się woda przelewa.
Ty, no rzeczywiście.
No, tam się woda przelewa i to wszystko, widzisz, zlewa się tutaj.
Ale jaja. Nieźle. Świetny pomysł ci powiem.
No. A jeszcze nie widziałam restauracji, żeby w środku mieli tężnię.
Trzeba by to na internecie się.
Nie?
Jest tutaj ten Wi-Fi? Pytałaś?
Jest, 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 jest.
Jest Wi-Fi. Kurde.
I nawet, wiesz co, hasła nie mają, sieć otwarta.
Nieźle.
No to co? To od czego zaczynamy? Od leżakowania czy od jedzenia?
No, zapytam się, czy leżaki można wypożyczyć.
Na pewno można.
Ty, a widziałeś ten facet, co tam jadł tą szubienicę taką na tym kiju?
Tak, kurde. Dlatego mnie głód chwycił, no.
Super, nie?
Dlatego nie zaciągniesz mnie teraz do pokoju, zjemy coś może, nie?
No to chodź, weźmiemy tą szubienicę. Ona jest podobno rewelacja, bo już z kelnerem rozmawiałam, co to ten pan jadł przy stoliku.
Już podrywasz, kurwa, kelnera?
<laughs> Podrywa. Ja się pytałam o jedzenie, a nie podrywanie.
Dobra.
Super, ty, ale rewelacja.
To gdzie siadamy?
No chodź na pole idziemy, bo jest fajnie ciepło.
Na pole?
No. Ale super, nie? Popatrz.
Panie kelner! Panie kelner!
Fajnie.
Halo! Pewnie zaraz przyjdzie. Dobra, siadamy.